Tragedia ostatnich dni służby polskiego ambasadora w Moskwie. Po ataku Sowietów na Polskę ambasador II RP Wacław Grzybowski musiał opuścić wraz ze współpracownikami nieludzką ziemię. Niestety nie wszystkim się to udało. Komu zabrakło szczęścia? Subskrybuj mój kanał i oglądaj dalej. Dzięki. 30 września został wezwany do NKWD konsul generalny RP w Kijowie Jerzy Matusiński. Ambasador wstrzymał swój wyjazd z Moskwy aż do momentu, kiedy odnajdzie się polski urzędnik. Interwencja włoskiego ambasadora Rosso u władz sowieckich w tej sprawie nie przyniosła żadnych rezultatów. Mołotow powiedział wprost włoskiemu dyplomacie, że władze sowieckie nie posiadają żadnych informacji na jego temat. Dalsze opóźnianie wyjazdu z Rosji Sowieckiej byłoby zbyt ryzykowne. Grzybowski musiał opuścić Związek Sowiecki, co uczynił 9 października 1939 roku, przekraczając granicę sowiecko-fińską. A co się stało z polskim konsulem? Jerzy Matusiński nigdy się nie odnalazł. Jak wszystko wskazuje, został aresztowany przez NKWD i zgładzony. Możliwe, że Sowieci posądzali go o łączenie służby urzędniczej z działalnością na rzecz polskiego wywiadu.